Na spotkaniu historycznym zorganizowanym wspólnie z remizą O S P, z gronem strażaków. Będziemy przypominać wydarzenie, które wydarzyło się w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Będziemy wspominać niemiecką obławę z dnia dwudziestego siódmego sierpnia, w której konsekwencji śmierć poniósł pułkownik Stanisław Szeliga-Mirecki, którą to postać przybliżą nasi szanowni prelegenci profesor Krzysztof Krajewski-Siuda, członek rodziny pułkownika Stanisława Mireckiego oraz Heleny Parandeckiej, oraz Przemysław Bukowiec, historyk, regionalista, przewodnik beskidzki, publikator, pu-, <clears throat> autor publikacji o tematyce drugowojennej oraz, ym, ś-, autor opracowań ścieżek historyczno-edukacyjnych oraz w szczególności, y, imienia pierwszy Piasta K. na Mogielicy.